Jarosław Kaczyński mówi o chęci przejęcia sklepów sieci Żabka, a my doradzamy prezesowi PiS w sprawie tego, jaki biznes handlowy warto kupić oraz dwa lewiatany, które sprawiają niektórym ogromne problemy. Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na subiektywny przegląd tygodnia. Doradzamy rządowi, którą sieć handlową powinno kupić polskie państwo. Handel dyskutuje żywo o ostatnich słowach prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, który na wystąpieniu w Puławach powiedział, że państwo mogłoby przejąć sieć sklepów Żabka od obecnego właściciela, czyli amerykańskiego funduszu CVC Capital Partners. Czy taka transakcja w ogóle jest możliwa? Tak, jest. A czy jest komukolwiek potrzebna? Nie, nie jest. No może poza partyjnymi propagandystami, o których trochę więcej opowiem Wam później. Taka transakcja oczywiście jest możliwa, no bo tak naprawdę wszystko pozostaje kwestią ceny, a jak wiadomo, polski rząd na ruchy związane z dobrym PR-em pieniędzy nie szczędzi. Przykład Orlenu i przejęcia jednego z wydawnictw. No ale są problemy, jeżeli chodzi o ewentualne przejęcie, to znaczy problemy, z którymi trzeba by było sobie poradzić, aby taką sieć jak Żabka przejąć. Ja dostrzegam trzy takie problemy. Pierwszy z nich to krótki czas na przeprowadzenie transakcji. Umówmy się, taki ruch miałby wydźwięk czysto polityczny i PR-owy. Chodzi o to, żeby realizować swoją koncepcję przywracania polskości biznesu, o której PiS mówi oczywiście od dawna i też ją częściowo realizuje. Żabka ma aż prawie 9 tysięcy sklepów, obroty na poziomie 12,5 miliarda złotych. To gigantyczne przedsiębiorstwo, a tak gigantyczne przedsiębiorstwa, a przejęcia tak gigantycznych przedsiębiorstw jednak trochę trwają, no bo to są miesiące, jak nie lata analiz, negocjacji, no a później jeszcze kwestie związane z samym przejęciem, akceptacją tego przez urzędy antymonopolowe, a wszystko to miałoby się wydarzyć do przyszłorocznych wyborów, no bo jeżeli kwestie polityczne tutaj decydują, no to należałoby temat zamknąć w ciągu roku, co wydaje się bardzo trudne. Drugim wyzwaniem są pieniądze, a raczej ich brak, bo tak jak sam prezes Kaczyński mówił w swoim wystąpieniu, no na razie nie ma środków na taką inwestycję, choć może się to jeszcze zmieni. Jak mogłoby się to zmienić? No, pewnie sposobów jest wiele. Widzieliśmy, jak to działa chociażby w ostatnich latach w czasie pandemii.
Polski Fundusz Rozwoju i jego obligacje byłyby tu pewnie nieocenione. No i jest jeszcze trzeci wątek, trzeci problem, czyli chęć sprzedaży biznesu przez sam fundusz CVC Capital Partners. Żabka to świetnie rozwijający się biznes, dynamicznie zwiększający liczbę sklepów, bardzo innowacyjny, sięgający po nowe grupy konsumentów, no i przede wszystkim nieustannie zwiększający swoje zyski, poprawiający rentowność. Kto chciałby pozbywać się takiego biznesu? No, oczywiście CVC Capital Partners może się na to zdecydować, bo jako fundusz inwestycyjny nie będzie wiecznie właścicielem tego podmiotu i za jakiś czas albo w pewnym momencie stwierdzi, że już więcej nie jest w stanie wyciągnąć z Żabki, nie jest w stanie mu więcej dać, no i będzie potrzebował kogoś, kto przyniesie jakieś nowe, świeże spojrzenie i rzuci na to jakieś ciekawe propozycje dalszego rozwoju. Nie wydaje się jednak, żeby to stało się teraz, ponieważ Żabka przechodzi naprawdę sporą transformację. Powstała grupa Żabka starająca się stworzyć ekosystem, który da konsumentowi rozwiązania, jak sama Żabka mówi, na każdą porę dnia. Trwa też rozwój sieci sklepów autonomicznych Żabka Nano, absolutnego fenomenu na polskim rynku. A więc wydaje się, że Żabka jest w fazie naprawdę bardzo dynamicznego i bardzo ciekawego wzrostu, więc raczej nie teraz CVC Capital Partners będzie chciało oddawać taki biznes. Oczywiście nie oznacza to, że w mniej lub bardziej uczciwy sposób fundusz nie zostałby do tego przymuszony. Wiecie Państwo, jak to jest. Czasami może pojawić się jakiś projekt ustawy, który będzie zakładał bardzo negatywne rozwiązanie dla pewnej wąskiej grupy sieci handlowych, w tym przede wszystkim dla Żabki. No nie wiem, jakiś podatek nowy albo jakieś inne zapisy, które w pewnym stopniu ograniczą swobodę działalności takiej sieci. Oczywiście byłby to czysty szantaż rodem ze wschodnich demokracji. Jest jeszcze jedna ważna rzecz w kontekście stworzenia takiej, nazwijmy to, narodowej sieci handlowej. Rząd oraz politycy PiS często mówili o ewentualnym właśnie stworzeniu takiej sieci w kontekście krajowej grupy spożywczej, no i rolnicy, którzy współpracują z taką krajową grupą spożywczą, a później sprzedający takie towary w właśnie narodowej sieci sklepów, mieliby w przeciwieństwie do tego, co dzieje się teraz w tych zagranicznych, złych sieciach handlowych, w których rolnicy są gnojeni, mieliby otrzymywać naprawdę godne zapłaty za swoje towary, a z drugiej strony konsumenci mieliby otrzymać naprawdę niską cenę, co samo w sobie jest dosyć kuriozalne, bo drogo kupujemy, No a później tanio sprzedajemy konsumentom. To trochę nie tak działa handel. Problem w tym, że ani produktów świeżych, czy to mięsa, czy owoców i warzyw, ani niskich cen w Żabce nie doświadczymy. Model biznesowy tej sieci zakłada, że stawia ona na technologię, na wygodę, na bliskość i na dopasowanie do konsumenta, no i na szybkość robienia zakupów. Ale wszystko to odbywa się kosztem wyższej ceny. Poza tym w sklepach sieci Żabka, jak zresztą w wielu sieciach convenience, ale w Żabce widać to doskonale, produkty świeże stanowią naprawdę nieduży odsetek towaru. Króluje tam oczywiście piwo, przekąski, a dodatkowo w sklepach sieci Żabka dania gotowe. Gdyby zatem Żabka miała stać się takim retailowym przedłużeniem krajowej grupy spożywczej, no to jej model działalności musiałby zostać wywrócony do góry nogami. No i jakby upodobnić się też do sieci, które już są na rynku, więc nie wiem, czy byłaby to dobra droga. Tak czy inaczej byłoby to potężne, potężne przedsięwzięcie wymagające gigantycznych nakładów finansowych i jeszcze większych nakładów pracy. No a przede wszystkim ciągnące za sobą konsekwencje w postaci tego, że część konsumentów, która ceni sobie wygodę, szybkość robienia zakupów i technologię, pewnie odwróciłaby się od Żabki, no bo oni są w stanie zapłacić wyższą cenę za produkty, a gdzie indziej są te rzeczy, które przyciągają ich do sieci. A może nie krajowa grupa spożywcza, a Orlen mógłby przejąć sklepy sieci Żabka i bardziej rozwinąć swój biznes detaliczny. Kto wie, no jednak problem jest w tym, że obecnie Orlen nie radzi sobie z otwieraniem własnych sklepów, które zapowiadał już wcześniej. Mam tutaj na myśli punkty na bazie ruchu, więc wątpliwe jest, żeby poradził sobie z pracą na znacznie większym podmiocie. No chyba że zostawiłby oczywiście cały zarząd, który pracuje do tej pory, no i dał im wolną rękę. No ale problem w tym, że znajomych królika trzeba gdzieś upchnąć. Podsumowując, taka transakcja raczej się nie wydarzy, a na pewno nie wydarzy się w najbliższej przyszłości. Prezes PiS Jarosław Kaczyński zapewne usłyszał o tym, że w portfelu CVC Capital Partners obok przejmowanego właśnie przez państwo PKP Energetyka znajduje się też no właśnie sieć Żabka. Poza tym przypomniał sobie o potencjalnej roli Krajowej Grupy Spożywczej, połączył kropki, no i wyszła taka właśnie wypowiedź jak ta w Puławach. Ale skoro PiS chciałby przejąć jakąś sieć spożywczą, unarodowić ją, znacjonalizować, no to, szanowni państwo, pomóżmy i zaproponujmy kilka rozwiązań. Może Carrefour. Sporo mówi się o tym, że polski oddział tej sieci jest, no, chętnie zostałby sprzedany, jeżeli znalazłaby się ciekawa oferta. No i, szanowni państwo, bogactwo formatów. Od największych hipermarketów przez supermarkety po mniejsze sklepy convenience w formacie Express, tam gdzie oczywiście liczy się wygoda, no ale problem jest jeden i podstawowy. Trzeba byłoby sobie poradzić z nierentownymi hipermarketami. I jak to zrobić? No nie wiem, może na przykład placówki Poczty Polskiej w części hipermarketów Carrefour, a może trzeba iść za ciosem i na grubo i na przykład stworzyć narodową sieć odzieżową, reaktywować coś na kształt mody polskiej, no i sprzedawać patriotyczną odzież w hipermarketach przejętych, no chociażby od tegoż Carrefoura. A może, szanowni państwo, Auchan? No, sieć była ostatnio krytykowana za to, że nie wyszła z Rosji po agresji wojsk tego kraju na Ukrainę. No i teraz nie ma najlepszego PR-u w Polsce. A to już pierwszy krok. Władza może wyjść z założenia, że w Polsce nie ma miejsca na podmioty, na biznes, który wspiera agresora, który wspiera terrorystów. No a potem wystarczy to podsypać kampanią nienawiści, klienci się odwrócą, obroty spadną, a państwowa spółka wyjdzie z propozycją kupna i voilà. No i ewentualnie, szanowni państwo, Lewiatan. No to jest sieć, która w zdecydowanie większym stopniu stawia, w większym stopniu niż Żabka, stawia na produkty świeże, na niższe ceny, więc jakoś dałoby się to połączyć z tą filozofią krajowej grupy spożywczej. No i szanowni państwo, ta szatańska nazwa. Absolutnie nie ma miejsca na taką demoralizację w przestrzeni publicznej. No tylko jest jeden problem. Jeżeli taka sieć miałaby być przejmowana, no to upadłby trochę ta narracja o tym, że odzyskujemy od zagranicznego kapitału biznes, no i on na nowo staje się polski. Eurocash to polska firma, aczkolwiek oczywiście głównym akcjonariuszem jest Portugalczyk Luis Amar. A skoro o Lewiatanie mowa, Konfederacja Lewiatan i sieć sklepów Lewiatan to nie to samo. Niektórym wydaje się, że rzeczywistość jest stosunkowo prosta i funkcjonują w niej podmioty, których nazwy się nie powtarzają. No ale niestety, szanowni państwo, tak nie jest, a to może generować dosyć zabawne, a czasami ośmieszające pomyłki. No i tak było właśnie tym razem. Do takiej sytuacji doszło w czwartek, a w czasie trwania sztandarowego programu informacyjnego Telewizji Polskiej, czyli Wiadomości. Prowadząca zapowiadała materiał dotyczący zatrzymania Macieja Wituckiego. Chodziło o kwestie związane z ewentualnymi wyłudzeniami i nielegalnymi praktykami biznesowymi, których miał dopuszczać się szef Konfederacji Lewiatan. Tylko problem w tym, że został on tam przedstawiony jako prezes polskiej sieci Lewiatan.
Zobaczcie sami.
Śledztwo dotyczy wielomilionowych wyłudzeń z PFRON i ZUS, do których miało dochodzić w latach 2010-19. W sprawie zatrzymano też byłego szefa polskiej sieci sklepów Macieja Wituckiego. Jakub Krzyżak.
Sieć przygotowała już krótką odezwę w tej kwestii, w której apeluje o to, żeby używać pełnej nazwy Konfederacja Lewiatan we wszystkich przekazach medialnych, zamiast samego słowa Lewiatan, no bo to ich zdaniem rodzi negatywne konotacje, negatywne połączenia z właśnie siecią sklepów. No i trudno się dziwić, bo faktycznie mówiąc Lewiatan, chyba jednak częściej mamy na myśli sieć sklepów Lewiatan, aniżeli Konfederację Lewiatan. A zatem krótka lekcja dla pracowników Telewizji Polskiej. Polska sieć sklepów Lewiatan to sieć sklepów, sklepy. Nie Związek Pracodawców, a takim jest właśnie Konfederacja Lewiatan. Szefem tej pierwszej jest Robert Rękas, a szefem tej drugiej oczywiście Maciej Witucki. Właścicielem sieci Lewiatan jest Eurocash, ale nie ten Eurocash. Warto też pamiętać o tym, że Biedronka to zarówno zwierzątko, jak i sieć sklepów, podobnie jak Żabka, ale już na przykład Stokrotka to zarówno sieć sklepów, jak i taka roślinka. No, warto o tym pamiętać. Aha, jeszcze jedno. Sieć Topaz to zarówno sklepy, ale też taki minerał z gromady krzemianów. Aha, jeszcze jedna ostatnia rzecz. Błagam was. Jak nie daj Boże, mam nadzieję, że to się nigdy nie stanie, ale jeżeli nie daj Boże policja będzie kiedyś zatrzymywać członków zarządu grupy muszkieterów, to proszę was, nie mówcie, że chodzi o Atosa, Portosa, Aramisa i D'Artagnana. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla was dzisiaj. Przepraszam was bardzo, że były tylko dwa materiały, ale sami przyznacie, że ten pierwszy o Żabce był wyjątkowo długi. Śledźcie nasze media społecznościowe, naszego Facebooka, Twittera, Instagrama, LinkedIna. Zaglądajcie na nasz kanał na YouTubie oraz na nasz portal www.wiadomościhandlowe.pl. Na rynku ukazał się właśnie najnowszy numer dwumiesięcznika Wiadomości Handlowe, a w nim m.in. wywiad z prezesem grupy Eurocash Pawłem Surówką. O tym, jak dostać ten magazyn, napiszemy Wam w opisie tego filmu. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was dzisiaj. Ja już się żegnam. Michał Kokoszkiewicz. Do widzenia.